Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. <clears throat> Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. <clears throat> Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. <clears throat> Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Mamy przykład, jak Chrystus zmierzał do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii, Galilei. Gdy chodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Wiedzieli, kim jest Chrystus, bo prosili do Niego, wołali do Niego głośno: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Jak mówi dalej Ewangelia, na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. Jeszcze nie wiedzieli wtedy, gdy zostaną oczyszczeni z trądu. Wiemy, trąd jest to straszna choroba, dzisiaj jest uleczalna, dawniej nie była. Eee, I kiedy szli, zostali oczyszczeni. Doznali cudu. Jeden z nich, Samarytanin, wrócił się do Mistrza, do Jezusa Donośnym głosem zaczął wołać, padł na twarz, dziękował mu. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec, Samarytanin? Jakże często doznajemy cudów ze strony Boga i nie zawsze dziękujemy Mu. Wdzięczność jest bardzo ważna. Przecież samym cudem jest dar życia. Cudem jest wiara, którą przekazali nam rodzice, Kościół. Powinniśmy Bogu dziękować za to. Za to, że e, obdarzył nas darem życia, że zostaliśmy wychowani w rodzinie katolickiej, że uczyli nas znaku krzyża, modlitwy, szacunku do rodziców, do nauczycieli, do ludzi chorych, miłości do Boga, do Ojczyzny. I za ten dar powinniśmy dziękować. A więc wdzięczność jest bardzo ważna. Dlatego Chrystus powiedział do tego obcokrajowca, cudzoziemca, który przyszedł, został uzdrowiony od razu, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz, u jego nóg dziękował mu. I dlatego Chrystus zapytał, czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Są ludzie, którzy nie potrafią okazywać wdzięczności, a wdzięczność jest bardzo ważna. U mnie był taki zwyczaj, pochodzę z południowo-wschodniej Polski. Musieli, mówiliśmy na rodziców tatuś, mamusia. Jak nieraz rodzice pracowali w polu, w zbożu, przy zbożu. Jak szliśmy do spowiedzi, to całowaliśmy w rękę mamusię, tatusia, okazywaliśmy wdzięczność. I rodzice nas tego nauczyli. A przede wszystkim ta wdzięczność powinna być kierowana względem Boga, który przekazał nam dar życia, przekazał nam wiarę, który obdarzył nas i obdarza zdrowiem, a są ludzie, którzy są schorowani. Też dziękują Bogu za wiarę. Są wspaniali ludzie, A my też nie wiemy, czy nie utracimy władzy w nogach, w rękach, w mowie, aby zawsze dziękować Bogu za wszystko. Kiedy wstajemy, dziękujemy, że obudziliśmy się żywi. Kiedy idziemy spać, też w modlitwie dziękujemy. Dziękujmy Bogu za dobrze przeżyty dzień i módlmy się, żebyśmy się mogli obudzić. Obudzić razem z Bogiem. Modlitwa jest bardzo ważna. Módlmy się również za tych ludzi, te, którzy nie rozumieją tajemnicy wiary, aby patrząc na nas, na nasze dobre uczynki, mogli uwierzyć w Jezusa Chrystusa i, i byśmy razem, tak jak ten cudzoziemiec, dziękowali Bogu za wszystkie dary, które od Niego otrzymaliśmy, bo wszelkie dobro pochodzi od Boga, a zło pochodzi od diabła. Dlatego chciejmy być oddani Bogu e, i chciejmy Mu ciągle dziękować, tak jak ten cudzoziemiec upadł do nóg i dziękował Bogu, że został uzdrowiony. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l. Mamy dobre, codzienne informacje z kraju, ze świata, też wywiady telewizyjne bardzo ważne. Mówimy prawdę, bo prawda jest ważna, prawda nas wyzwoli, ale przede wszystkim rano odsłuchujmy tę Ewangelię z komentarzem i żyjmy tą Ewangelią przez cały dzień. Jeżeli będziemy przez cały dzień żyli Ewangelią, wtedy Bóg będzie w naszych sercach, będziemy ludźmi szczęśliwymi. Życzę miłego, pogodnego dnia.